Tutaj właśnie dzisiaj, który to dzisiaj? O, cholera.
Dzisiaj jest 16 chyba.
Co? 16? Tak? Stycznia. 16 stycznia. A czy to na pewno 16?
Myślę, że tak. Wczoraj był 15.
To dzisiaj jest Włodzimierza, wiesz?
Coś ty?
Tak.
Ale twoje?
Moje.
Nie.
To znaczy nie moje, ale mogą być moje.
Mogą być, oczywiście.
Włodzimierza, 16 stycznia 2016. Patrz, 16?
16, 16.
Czy 16 i 2016. A my w Kołobrzegu i kupiliśmy muszelkę. Ładną muszelkę kupiliśmy od tego pana tu. Jesteśmy w Kołobrzegu. Tak. Idziemy podkarmić łabędzie. Łabędzie idziemy karmić. A muszelkę kupiliśmy na szczęście. Tak. O. Tutaj nasze morze, morze, morze. Pogoda piękna. 16 stycznia. Włodzimierza. A i tu łabądki. Grażynka karmiła. Grażynko, idź podkarmi trochę łabądki.
Trzeba przynieść chlebka.
Oho. Chlebka trzeba przynieść. Pięknie jest. Pięknie. Plus 1 stopień. I co jeszcze? Plus 1 stopień w styczniu, ale zima idzie podobno. Tu karmimy łabądki, piękne łabądki.
Łapajki od tego jedzenia.
O, Grażka. Zobacz, nie boją się.
Jak się stoją w szeregu.
Stoją fajne. Pięknie. Pięknie.
Jeszcze
I się nie boją. I fajne, i jedzą. I dobrze.
on jest mama i tata, nie?
A?
To nie chyba tak, nie?
<laughs> Co jest?
To rodzina, tak.
Rodzina, pełna rodzina. Halo, proszę pani.
Halo?
My też rodzina. <laughs> My też rodzina. Ja ci kupiłem dwa żurawie egipskie.
No właśnie, no widzisz.
A żurawie są czym?
Miłością.
Tak, są wiernością.
Wiernością jeszcze.
Symbolem wierności.
Tak.
Egipskie żurawie.
O.
Tak, bo do końca życia są zawsze razem.
Razem. Mhm.
Chodź, łabądki już nakarmione.
Chodź. I mewki jeszcze ładne.
Mewki czekają <laughs> na marynarzy. Tak. Inne mewki. A my idziemy teraz dalej do Kołobrzegu na rybkę.
Chodź.
Chodź, chodź na rybę.
Ryba.
<laughs> Na rybę. Hulaj dusza. Jak to piekło nie ma. A my balujemy w Kołobrzegu. Tam jest wejście do Kołobrzegu, falochron, na którym Rzucaliśmy pierścień zaślubiny Polski z morzem. W zeszłym roku zresztą nie, to już teraz będzie 2 lata. 2 lata. Morze, knajpa. Balujemy. Jemy, pijemy. Jemy, pijemy. I co zamówiliśmy? Halibuta i zamówiliśmy dorsza. Dorsza. Plaża była, winko było, grzaniec był. Włodzimierza dzisiaj. Co prawda nie moje, ale jak to by powiedzieć, 16 styczeń 2016. Ciekawa data, wybraliśmy się do Kołobrzegu i pijemy na Włodzimierza. A gdzie możemy pić nad Włodzimierza? Nad morzem, oczywiście, tylko nad morzem. I znowu jesteśmy na treningu. Trenujemy w Kołobrzegu. Kaśka pływa pięknie. Dzisiaj 16 styczeń, 16, Włodzimierza. A ona płynie, pięknie płynie. Skarbie, pokaż piękną, klasyczną żabkę. O tak. Ładnie nauczyłem. A pływać nie umiała. I wody się bała. A teraz płynie. 16 styczeń 2016, Włodzimierza. A my w Kołobrzegu. Pięknie. Tak tu jest na basenie. Brawo, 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 brawo. O, tak to jest na basenie. Teraz ja do wody. Pływanko. A ile tu stopni? Zobaczmy. Coś niesamowitego. 19:28, 29 stopni woda, a 34 stopnie na zewnątrz powietrze. Pięknie. Pięknie pływa moje kochaniutkie. Brawo, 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 brawo.